Dzień dobry moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy sobie rozmawiać o ludziach i o ich zachowaniach. Wczoraj miałam takie swoje przemyślenia, jak zwykle, i myślałam o tym już kiedyś dużo, dużo wcześniej, ale wczorajsze przemyślenia doprowadziły mnie do tego, zaprowadziły mnie tu, do studia i doprowadziły do tego, że nagrywam ten odcinek. A to, o czym dokładnie chcę mówić, to to, że ludzie, moim zdaniem, sabotują sami siebie, utrudniają i uprzykrzają życie i sobie, i ludziom wokół. I największy problem naszego świata stanowimy właśnie my. No bo tak naprawdę, jakby nie patrzeć, wszystko złe, chyba co się dzieje, jest za sprawą ludzkiej ręki. I ja uważam, szczerze mówiąc, że my zostaliśmy sprowadzeni na ziemię po prostu, żeby żyć w zgodzie z naturą, żeby tej natury przede wszystkim nie niszczyć i wiadomo, rozwijać się, ewoluować i tak dalej, rozwijać się technologicznie i na wiele różnych innych sposobów w wielu różnych branżach, ale nie kosztem natury i nie kosztem tego, co z tą naturą się aktualnie dzieje. Odnoszę, szczerze mówiąc, wrażenie, że ludzie po prostu stali się zbyt zachłanni, zbyt wiele chcą, za bardzo podążają za pieniądzem i tak dalej i nie oglądają się za siebie, nie patrzą, jak bardzo niszczą ziemię, na której się znajdujemy i zapominają, że my nie dostaliśmy jej, bo nam się należało, tylko dostaliśmy to miejsce, w którym jesteśmy, na którym żyjemy jako dar i powinniśmy o niego dbać, a, a nie doprowadzać do tego, że w końcu go nie będzie i w końcu wszystko wyginie, wszystkie zwierzęta, wszystkie rośliny i, i ziemia też skończy swój żywot. Bo jak patrzę na te wszystkie kataklizmy, na to globalne ocieplenie, na, na to, że zwierzęta mogą wyginąć i no tak naprawdę kolejne pokolenia mogą się nigdy nie dowiedzieć, jak wiele gatunków zwierząt wygląda na żywo, bo nie będą w stanie ich po prostu zobaczyć i będą mogły je oglądać tylko i wyłącznie na zdjęciach, ze względu na to, co po prostu ludzie robią ze światem i z naturą. I przykro się na to patrzy, jak ludzie często kosztem właśnie natury, kosztem też drugiego człowieka, po prostu kosztem wszystkiego, co nas otacza, sprawiają sobie radość i sobie szczęście i nie są w stanie zrezygnować z wielu rzeczy w swoim życiu, które tak naprawdę nie zmieniłyby za wiele, ale ludzie stali się tak bardzo wygodni, że zrezygnowanie z jakiejś takiej najmniejszej pierdoły sprawia im trudność, a na przykład ta mała pierdoła mogłaby poprawić życie kogoś innego albo właśnie świat natury. I mega przykre jest to, że ludzie nie są w stanie zrezygnować z czegoś, co tak naprawdę nie jest takim, taką pierwszą potrzebą, nie jest czymś takim, co, bez czego ci ludzie nie mogą żyć, tylko jest czymś takim dodatkowym, a mimo to ludzie nie są w stanie z tego zrezygnować, żeby, żeby właśnie polepszyć coś dookoła nich. I czasami mi się wydaje, że to, że my jesteśmy na ziemi, to jest taka jakby lekcja, takie sprawdzenie, czy, czy ludzie faktycznie zapomną o tym, dlaczego my tu jesteśmy, co my mamy na tej ziemi zrobić, jaki jest na nas plan i po prostu jak mamy działać. I mam wrażenie, że jak my umieramy, to wtedy, wiecie, stajemy przed Bogiem, czy tam nie wiem, w kogo tam wierzycie, ale no ja wierzę w Boga, więc stajemy przed Bogiem i wtedy, wiecie, mamy albo test zdany, albo niezdany, w zależności od tego, jak w tym życiu się zachowaliśmy. Nie wiem, czasami mam takie myśli, że to jest po prostu test, żeby, wiecie, dać tak naprawdę ludziom no wszystko, no bo nie jesteśmy w żaden sposób, zwłaszcza w tych czasach, ograniczeni.
Możemy zdobywać pieniądze, łatwiej znaleźć pracę i tak dalej. Można pracować w domu i no, mamy dużo różnych możliwości. I po prostu czasami mi się wydaje, że mamy tak duży wybór, żeby, żeby nas sprawdzić, czy my faktycznie postąpimy mądrze, wybierzemy mądrze, dokonamy odpowiedniego wyboru i na końcu właśnie naszego życia przekonać się, czy zdaliśmy ten test, czy nie. I czy wiecie, czy byliśmy dobrzy dla innych ludzi, czy pomagaliśmy zwierzętom, czy byliśmy w stanie zrezygnować z czegoś, żeby komuś zapewnić, nie wiem, komfort życia, cokolwiek. Takie mam po prostu czasami wrażenie, że właśnie dostaliśmy wszystko i możemy sobie wybierać między tym wszystkim, co nas otacza i na koniec życia dowiedzieć się, czy te wybory były mądre, czy dokonywaliśmy słusznych tych wyborów i tak dalej. Może to być dla niektórych z Was głupie, ale jak ja mam właśnie takie jakieś różne przemyślenia odnośnie życia, to, to czasami mam w głowie takie myśli, że, że to może być test, że no właśnie dostajemy tak dużo rzeczy i możemy sobie wybierać i przebierać i że są potem jakieś z tego konsekwencje właśnie w postaci tego zdanego lub niezdanego testu. A obserwuję w życiu bardzo dużo ludzi, tak ogólnie i w internecie, i na żywo, i no po prostu wszędzie otaczają nas tak naprawdę ludzie, którzy gubią się w tym życiu, którzy są bardzo samolubni i no sabotują samych siebie swoim zachowaniem, bo wydaje mi się, że o wiele łatwiej jest żyć w zgodzie z innymi ludźmi, też nie zazdrościć, nie życzyć nikomu źle. No łatwiej się żyje w taki sposób, będąc, nie wiem, empatycznym chociażby, co nie? W zgodzie po prostu z innymi ludźmi. A ludzie po prostu się tak bardzo zamykają, mam wrażenie, że w ogóle zamykają się z roku na rok coraz bardziej na innych i tylko tam, wiecie, każdy sobie rzepkę skrobie, czy jak to tam się mówi. Wydaje mi się właśnie, że ludzie się bardzo zamykają tak na, na siebie, na swoje jakieś sukcesy, zapominając o tym, że nie do końca o to chodzi w życiu. Fajnie jest coś osiągnąć, fajnie jest kupić sobie samochód, kupić sobie dom, kupić sobie nową parę butów, ale nie do końca, nie do końca o to chodzi w życiu. Bardzo często mam wrażenie, że ludzie nie mają w ogóle żadnej jakiejś takiej, wiecie, refleksji, nie wiem, na koniec dnia albo w ciągu dnia, że, że jakby, że dużo osób nie zastanawia się nad tym, co robi na świecie i jak to wszystko wygląda wokół. Nie wiem, czasami takie mam wrażenie, że ludzie tak bezmyślnie po prostu spędzają dzień, przepływają jakby przez ten dzień, no wiadomo, praca i tak dalej, obowiązki i że nie, nie mają żadnej takiej refleksji na koniec dnia. I wiecie, w ludziach jest bardzo dużo w ogóle ignorancji, kiedy trąbi się w wiadomościach o tym, że no ziemia powoli tak, tak jakby umiera, brakuje wody i jest przecież taka wyspa zrobiona ze śmieci. Ludzie nie segregują śmieci, nadużywają plastiku, mimo że mają możliwości do tego, żeby, żeby ten plastik wykorzystywać w mniejszej ilości. Właśnie i to jest to, co mówiłam o tym, że nie są w stanie zrezygnować z jakiegoś takiego swojego dobrobytu na rzecz tego, żeby było lepiej, wiecie, na świecie, tam naturze, żeby było lepiej albo innym ludziom, czy zwierzętom, czy, czy komukolwiek. No im też by było lepiej, gdyby nie było takiej ilości plastiku, więc, więc no, ale ludzie są na przykład przyzwyczajeni, nie wiem, że Idą, kupują sobie jakiejś tam firmy wodę i oni tylko tą wodę mogą pić i oni się nie przestawią na przykład na dzbanek z filtrem albo na butelkę z filtrem, bo, bo nie. I bardzo dużo jest takich przykładów ignorancji i ja sobie też doskonale zdaję sprawę, że więcej w stanie byłyby zrobić firmy, które bardziej zanieczyszczają środowisko, ale uważam, że fajnie jak pojedyncze osoby też się do tego włączają, mimo że nie widać takich efektów, jakie byłyby widoczne, gdyby firma zrezygnowała z jakichś tam różnych rzeczy, żeby to środowisko zanieczyszczać mniej, ale na przykład, nie wiem, kiedy ja rezygnuję tam z plastikowych słomek, nie używam tych plastikowych torebek i tak dalej i, i na przykład segreguję śmieci, no różne jakieś takie rzeczy włączam do życia, to i tak się czuję lepiej sama ze sobą ze względu na to, że nie jestem członkiem tego zgrupowania, które się przyczynia do tego, żeby, żeby ta ziemia no, umierała tak naprawdę. I nie przeszkadza mi to, że może to nie jest tak widoczne gołym okiem, że ja nie używam jakichś tam plastikowych rzeczy i staram się po prostu dbać o środowisko, ale ja wewnętrznie czuję się lepiej i wiem, że jest taki jakiś tam malutki procencik, który ja do tego dorzucam, że, że staram się dbać o to środowisko. No i tak jak mówię, ludzie bardzo często są ignorantami, bardzo często nie są w stanie zrezygnować z jakichś właśnie dobrych rzeczy dla siebie na rzecz tego, żeby, żeby było lepiej na świecie. I właśnie bardzo często jakieś takie złe rzeczy dzieją się za sprawą ludzkiej ręki, chyba tylko za sprawą ludzkiej ręki, bo no bo kogo jeszcze? Czy zabójstwa, jakieś y, przestępstwa, kradzieże, dźgnięcia nożem, jakieś, nie wiem, y, włamania czy cokolwiek, to wszystko dzieje się za sprawą ludzkiej ręki. No i oczywiście świat byłby idealny, gdyby nie było takich zbrodni na świecie. Gdyby nie było takich ludzi, gdyby nie rodzili się tacy ludzie, którzy, którzy robią krzywdę innym ludziom, zwierzętom, naturze, nawet, nawet którzy po prostu niszczą jakieś, nie wiem, bloki, zabytki, cokolwiek. Wiązałoby się to chociażby z tym, że ludzie nie musieliby się tak martwić i nie musieliby tak bardzo uważać, tylko po prostu mogliby sobie korzystać z życia i, i tyle, co nie? Więc, więc no... Byłoby fajnie, ale ludzie bardzo zafiksowali się w tych czasach właśnie na zarobki, na kupowanie drogich rzeczy. Jak kogoś nie stać, to kombinują, kradną, więc to wszystko się tak naprawdę napędza, bo im więcej jest jakichś takich rzeczy fajnych, jakichś technologicznych, czy tam jakieś nowe buty, które kosztują pięć tysięcy, no to ludzie coraz bardziej się na to nakręcają, jest hype, żeby mieć jakieś drogie rzeczy, drogie ubrania i, i są ludzie, którzy za wszelką cenę chcą to mieć i nie potrafią zrozumieć, że jeżeli ich nie stać, to, no to nie kupują i po prostu tyle i żyją i nic im się nie stanie złego. Tylko właśnie kradną, kombinują, włamują się i potem się kończą te rzeczy tak, jak się kończą. Więc tak jak mówię, z moich przemyśleń po prostu wynika, że ludzie robią bardzo dużo złego i sobie, i, i zwierzętom, i w ogóle całemu światu. Nie mają refleksji, nie zdają sobie sprawy, albo zdają sobie sprawę, co gorsza, i dalej robią to, co robią. I naprawdę czasami ciężko mi jest objąć moim rozumem, moim móżdżkiem to wszystko, co się dzieje złego, bo no po prostu nie, nie jestem w stanie zrozumieć, jak można się w taki sposób zachowywać, Jak można nie mieć jakichś refleksji nad swoim zachowaniem, jakiejś takiej empatii w sobie, cokolwiek. Ale szczerze mówiąc, ja nie rozumiem bardzo wielu rzeczy. Nie rozumiem, jak można na przykład śmiecić w lesie, jak można przyjść z jedzeniem albo z piciem, a nie móc wyjść z tym pustym opakowaniem, tylko trzeba rzucić to, wiecie, gdzieś w lesie. Jak można, nie wiem, wyrzucić telewizor, pralkę, cokolwiek w lesie. Nie, nie, nie jestem w stanie tego zrozumieć. Nawet nie tylko, że w lesie, ale ogólnie, gdziekolwiek, ale no najczęściej są to lasy, gdzie właśnie stoją jakieś pralki, telewizory. I zawsze mnie to bardzo oburza, zawsze, zawsze mnie to bardzo denerwuje, że ludzie są po prostu tak bezmyślni i, i jakimiś takimi właśnie swoimi zachowaniami dla swojej wygody, bo nie chce im się, nie wiem, zapłacić za to, żeby ktoś wziął ten telewizor czy, czy tą pralkę od nich, albo nie chce im się wywieźć po prostu tam, gdzie powinny być wywiezione takie rzeczy, tylko jadą do pobliskiego lasu i wyrzucają do lasu. Nie rozumiem. Nie rozumiem też na przykład znęcania się nad zwierzętami, znęcania się nad ludźmi. Nie rozumiem tego i nigdy tego nie zrozumiem i w głowie mi się to po prostu nie mieści. I jak ja właśnie widzę takie rzeczy, że ludzie wywożą śmieci do lasu albo wyrzucają jakieś butelki gdzieś w lesie, na łące, cokolwiek, to zastanawiam się, czy oni mają w ogóle jakąkolwiek refleksję w głowie. Czy jakby jakakolwiek myśl przepływa przez tą głowę. Albo na przykład jak macie różne jakieś takie projekty związane z, z wycinaniem lasów, kawałka łąki czy cokolwiek, gdzie, gdzie mieszkają zwierzęta, więc pozbawiacie ich tak naprawdę no, miejsca zamieszkania i też ludzie nie mają często refleksji i kosztem jakby tych zwierząt, roślin, budują sobie jakiś kolejny budynek albo kolejną jakąś fabryczkę. Ja rozumiem, że my się rozwijamy, świat się rozwija i nie stoimy w miejscu i to jest jakby na plus, ale uważam, że bardzo dużo rzeczy, które są robione kosztem natury i kosztem zwierząt, kosztem roślin, byłyby w stanie być zrobione bez ponoszenia przez te zwierzęta czy rośliny tego kosztu. Ale ludzie bardzo często chodzą na łatwiznę, tak samo jak jest z produkcją plastiku. Plastik jest najtańszy w produkcji, a moglibyśmy wrócić do tego, żeby na przykład napoje były sprzedawane w szkle, które potem byśmy oddawali i byłoby prościej i mniej zanieczyszczeń, mniej plastiku, ale że plastik jest tańszy w produkcji, no to wszystko jest w plastiku. I tutaj również idealnie widać ten, ten przykład ignorancji i tego, że ktoś chce jak najwięcej zarobić i jak najmniej stracić. I to jest logiczne, że kiedy pracujemy, to chcemy jak największy zysk i jak najmniejszą stratę. Ale uważam, że bardzo często można być tak pośrodku, żeby nie mieć jakiejś wielkiej straty, ale wiecie, jednak na większą skalę sprawiać, że nie będzie po prostu takiego wyrzutu śmieci. I tak jak właśnie macie producentów na przykład napoi, to jest możliwość, żeby to było w szkle. No i zapłacą więcej za to, że to będzie w szkle i my zapłacimy więcej za to, że to będzie w szkle, ale na przykład, no nie wiem, ja jestem w stanie zapłacić więcej za to, że butelka będzie szklana, a nie plastikowa, bo mam świadomość, że przyniesie to ogromną zmianę na dużą skalę i, i po prostu na, na długi czas. Morał tej historii jest taki, że ludzie to bardzo często ignoranci, którzy myślą tylko i wyłącznie o sobie i, i sobie skrobią rzepkę i tylko myślą o swoim tam małym podwórku. Mają w sobie mało empatii, nie mają refleksji i po prostu w końcu kiedyś doprowadzą do Autodestrukcji, bo jeżeli nie będzie ziemi, to nie będzie też nas. I coś mi się wydaje, że jeżeli faktycznie mam rację z tym testem <laughs> po naszej śmierci, to bardzo dużo osób może tego testu najzwyczajniej w świecie nie zdać. Oczywiście na koniec Wam powiem, żeby nie generalizować, są też dobre osoby, są empatyczni ludzie, są tacy, którzy dbają o naturę, dbają o, o środowisko, dbają o siebie nawzajem, dbają o zwierzęta, o ludzi wokół i są w stanie z czegoś zrezygnować, żeby komuś innemu było lepiej, ale wydaje mi się, że jednak niestety większość jest taka, że tylko chce dobrze dla siebie. Chyba nie ma żadnych statystyk odnośnie tego, więc po prostu jedyne, czym mogę się tutaj sugerować, to jest mój domysł, że tak mi się wydaje z obserwacji otoczenia, że więcej jest tych ludzi po prostu, no, którzy chcą lepiej dla siebie. I szczerze Wam powiem, że byłoby o wiele, wiele mniej problemów, gdyby ludzie ich po prostu nie tworzyli. Bo to ludzie utrudniają sobie życie i oni sobie rzucają te kłody pod nogi. Nie świat, tylko inni ludzie. I nam się wydaje, że, że świat jest dla nas zły, bo nie wiem, bo jest taka pogoda w danym miesiącu, a nie, a nie inna, a kiedyś to było cieplej, dziesięć lat temu to lato było latem, a zima była zimą i było git, a teraz nie i że to po prostu matka natura nas robi w konia. No nie, my sprawiliśmy, że pogoda wygląda tak, jak wygląda i to jest tylko i wyłącznie nasza wina, więc trochę więcej takiej autorefleksji by się przydało. <laughs> To chyba tyle, co chciałam powiedzieć. Ponarzekałam, pomarudziłam, pogadałam, więc chyba to tyle. Dziękuję bardzo, że mnie wysłuchaliście i mam nadzieję, że do usłyszenia. Pa!